Cześć! Tutaj Monika, witam Was na kanale Droga do Zero Waste. W tym odcinku pokażę Wam nieco praktyczniejszą wiedzę z zakresu Zero Waste, a dokładnie zrobimy sobie małe DIY. My, kobiety, produkujemy bardzo dużą ilość odpadów poprzez nasze kosmetyki. Czy to kosmetyki do pielęgnacji, czy to kosmetyki kolorowe. Tutaj akurat w przypadku kosmetyków kolorowych jest to największa ilość śmieci produkowanych w ciągu całego roku, bo tak naprawdę 99% tych śmieci to są produkty, które od razu wyrzucacie i nie ma możliwości ponownego ich użytku. Aby ograniczyć ilość tych odpadów, najlepiej produkować własne kosmetyki. A zastanawiacie się pewnie, dlaczego warto produkować takie kosmetyki? Po pierwsze właśnie, żeby ograniczyć ilość produkowanych przez nas odpadów, a po drugie, żeby zaoszczędzić pieniądze w ciągu całego roku. Puder, który kupujemy w drogerii, kosztuje od około 20 do około 60 zł. Mowa tutaj oczywiście o pudrze transparentnym, który będziemy tworzyć w tym odcinku. Natomiast produkty, z których zostanie stworzony ten puder, to są tak naprawdę dwa produkty. Po pierwsze jest to mąka ryżowa, a po drugie jest to glinka biała. Koszt takiej mąki ryżowej to około 6 zł, a koszt takiej glinki to od 8 do 10 zł. Co daje łączną sumę 18 zł za ponad pół kilograma produktu, jakim jest puder transparentny. Po trzecie, Wasza cera Wam za to podziękuje. I w sumie tak naprawdę nie tylko cera, ale także zwierzęta, ponieważ wybierając naturalne produkty, które sami tak naprawdę tworzycie, macie pewność, że dany produkt nie był testowany na zwierzętach. Wracając do samego produktu, który dzisiaj stworzymy, będzie to puder transparentny. Ja właśnie używam głównie pudru transparentnego ze względu na to, że nie jest dla mnie taki ciężki, ponieważ używam tak naprawdę tylko korektora pod oczy i pudru transparentnego, aby skóra bardziej oddychała, szczególnie w takie upały, jakie mamy teraz. Puder transparentny składający się właśnie z mąki ryżowej i z białej glinki bardzo fajnie pochłonie Wam cały olej, który znajduje się na skórze, cały sebum, a także fajnie wygładzi Waszą cerę oraz zmatowi. Pamiętajcie, że jest to puder typowo wykończeniowy, więc nie nadaje się do zakrycia Waszych niedoskonałości na twarzy. Możecie także używać tego pudru bezpośrednio na twarz. Nakładacie krem i później tylko wykańczacie właśnie tym pudrem swój makijaż. Jest on lekki w porównaniu do pudrów, które znajdziecie na półce drogeryjnej. Jest przyjazny dla Waszej cery, no i jest ekonomiczny. Na pewno takie półkilogramowe opakowanie wystarczy Wam na pewno na bardzo długi czas. Jeżeli chcecie natomiast przygotować puder, który zakryje Wam niedoskonałości, wystarczy do tych dwóch składników dodać odrobinę, po pierwsze, proszku kakaowego albo na przykład cynamonu czy proszku z imbiru. Przy dobrym dobraniu tych składników, dobrej ich ilości, możecie osiągnąć kolor zbliżony właśnie do swojej cery. Nie dość, że macie produkt naturalny, to jeszcze w przypadku dodania właśnie tych składników, które nadają koloru temu pudru, sprawicie, że wasza cera będzie pachniała niczym czekoladowo-cynamonowe ciasto. Zaczniemy od mąki ryżowej. Była ona od wieków stosowana w krajach azjatyckich jako składnik pielęgnacji skóry o działaniu odżywczym, nawilżającym, uelastyczniającym, łagodzącym, a także rozjaśniającym przebarwienia i poprawiającym koloryt oraz wygładzającym naskórek. Drugim składnikiem naszego pudru będzie biała glinka. Swoje właściwości zawdzięcza dużej zawartości krzemianu glinu, licznych mikroelementów takich jak krzem, wapń, magnez, żelazo, potas oraz sól i soli mineralne. Jest wykorzystywana do pielęgnacji skóry suchej i delikatnej, a nawet dziecięcej. Łagodzi, odżywia i oczyszcza skórę, a jednocześnie działa odświeżająco. Likwiduje martwe komórki i stymuluje regenerację tkanek. Tak przygotowany puder możecie przechowywać w słoiku czy w opakowaniu od swojego starego pudru. Jest on trwały i możecie go trzymać aż 9 miesięcy. Mam nadzieję, że daliście radę i że udało Wam się stworzyć taki właśnie puder transparentny. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania dotyczące właśnie przygotowania tego produktu, albo może zamienników, jakie możecie użyć w przygotowaniu tego pudru, oczywiście pytajcie śmiało, dajcie mi znać w komentarzu. Na pewno podzielę się z Wami moimi trikami, jakie można produkty pozamieniać, co można dodać, aby Wasza skóra Wam za to bardziej podziękowała i żeby produkt był odpowiednio dopasowany do Waszej karnacji. Dzięki, że oglądaliście ten odcinek. Mam nadzieję, że wszystko Wam się podobało. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować mój kanał oraz także obserwować mnie na Instagramie oraz na Facebooku. I oczywiście koniecznie dajcie znać, czy podoba Wam się tego rodzaju seria DIY-owa. Będziemy tworzyć kosmetyki, produkty do czyszczenia, czy takie produkty DIY-owe trochę bardziej dekoracyjne, wnętrzarskie. Jeżeli podoba Wam się to, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i co, widzimy się w takim razie za tydzień. Do zobaczenia, cześć!